Dzień dobry, moi drodzy. Przyjechałem do Wrocławia nie bez przyczyny. Znaczy przyczyn jest kilka, a jedną z nich jest Marusia, która tutaj właśnie ze mną obok jest i trzyma w ręku kopertę.
Bardzo ważny dokument.
Bardzo ważny dokument, bo dokument ten dotyczy inicjatywy Bądź jak sędzia.
Tak.
Część z Was zapewne otrzymała zestawy, które przygotowywała Marusia, zdarte kapsle, naklejki, wszyscy już mają.
No myślę, że już wszyscy.
Znaczy, jak Wy będziecie to oglądać, to będziecie zapewne już po degustacjach, po notatkach, po lekturze materiałów, tak mi się wydaje.
No to mam nadzieję.
Tak trzymamy kciuki. Natomiast w tej kopercie co się, Marusiu, znajduje?
W tej kopercie ona była zalakowana, ale niestety coś mi nie wyszło i ale jest złota, zaklejona i tutaj Chmielobrody otrzymuje tą kopertę zamkniętą.
Zamkniętą.
W środku jest informacja w ogóle, co to za piwa były. To znaczy wiadomo, że West Coast IPA, ale nie wiadomo z jakich browarów ani które. I tu przekazuję, że 20, kiedy kończy się czas na przekazanie mi wszystkich tych formularzy z ocenami, będzie otwarcie.
Tak jest, ja wcześniej nie otwieram, bo dzisiaj jest czerwiec 11.
Tak.
Ja zabieram ze sobą do Katowic tę kopertę, chowam ją głęboko w sejfie i dopiero
No jeszcze przyklejasz ten jeszcze tak lak, tak.
tak roztopię, zalakuję, tak, jak zrobimy.
Tutaj właśnie dolara ci przyczepiłam, wiesz, za fatygę i cholera się odkleił.
No dobra, ale to ja dolara biorę za fatygę, bardzo fajnie, nie ma problemu. I kiedy...
Tylko nie przepij wszystkiego naraz, no.
Tak jest. I kiedy wy już oglądacie, to za chwilę otwieram tę kopertę, znaczy robimy time warpa, przenoszę się w czasie, otwieram tę kopertę dla was i będę odcyfrowywał wyniki tegoż plebiscytu i tej inicjatywy.
Tak, jakie browary?
Bądź jak sędzia.
No bądź taka zabawa po prostu, edukacja przez zabawę.
Dokładnie tak. Więc za chwilę dowiadujecie się, co piliście i czy mieliście rację w tym, co czuliście.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pora na finał akcji Bądź jak sędzia, organizowanej przez Marusię, od której, jak widzieliście wcześniej, otrzymałem tę złotą kopertę z wynikami. Niestety nie udało się z powrotem jej zawoskować, ale to nic. Koperta jest szczelnie zamknięta, więc ja tych wyników także nie poznałem wcześniej. Dlatego już wykorzystuję mój scyzoryk do otwarcia koperty i oto są wyniki, szanowni państwo. Wasze zdrowie. Nim odczytam. Mam nadzieję, że przednio bawiliście się przy odcyfrowywaniu, przy zastanawianiu się nad piwami, które były przez Was degustowane, kosztowane, że faktycznie poczuliście tę przyjemność ze skupienia się totalnie na piwie bez jakiejkolwiek wiedzy z etykiety na temat browaru, na temat składu, na temat wysokości plato, alkoholu i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to było dla Was fajne przeżycie. Ja w każdym razie ślepe testy bardzo, bardzo lubię i polecam. Ale przejdźmy tym samym do odczytania wyników i poznajmy piwa, jakie kosztowaliście. Numer 1. Wielka Sowa Amper, 12 stopni plato, piwo w stylu American Pale Ale. Numer 2. Brokreacja OK Boomer, 15 plato, West Coast IPA. Cześć brat, jak leci? 16 plato, Double Dry Hopped West Coast IPA. Numer 4 to Pinta i Modern Drinking o ekstrakcie 15 stopni plato, West Coast IPA oczywiście. Numerek 5 to Cieszyn, czyli browar, z którego mam scyzoryk zresztą, którym otwierałem tę kopertę. West Coast IPA, 13. Tak też się piwo nazywa, i styl, i nazwa piwa, i numer 6 Bytów. Szlakiem Bytów. 15 plato, West Coast IPA. Proszę bardzo. Jeżeli... O, tutaj nie wiem, czy to będzie ładnie widać, czy nie. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. No i moi drodzy, mamy to wyniki rozszyfrowane. Dajcie znać w komentarzach, jak się bawiliście. Dajcie znać, czy to na Facebooku, czy to na YouTubie, gdzie chcecie, to napiszcie, jak się bawiliście, czy dobrze odcyfrowaliście, odszyfrowaliście poszczególne piwa. O, coś mi tutaj lata.
No, aż mnie rozproszyło. Także czekam na wasze opinie. Konkurs plebiscyt. Zabawa. Odcyfrowana, rozstrzygnięta. I tyle. Bardzo dziękuję za waszą uwagę, wasze zdrowie.